Witam w wydaniu numer 2. Dzisiaj już brzmi, myślę, bardziej sensownie. Nałykałam się wszystkiego, co jest dostępne w aptece na ból gardła, więc dziś już z mniej ściśniętą krtanią zapraszam Was na kolejne kilkanaście minut straconego ze mną czasu. I jestem zdumiona faktem, że moje poprzednie nagranie odtworzyło więcej niż 25 osób. Ja byłam przekonana, że nikt tego nie włączy. 25 osób max, z czego 5 to członkowie mojej rodziny. A tu całkiem miłe zaskoczenie, więc spoko. Bardzo przyjemne jest też to, że nagrywanie materiałów bez wizji rządzi się swoimi prawami, bo wy mnie teraz nie widzicie, a ja sobie siedzę właśnie w ogródku, w pełnym słońcu i raczę się promieniami, których chyba od października nie widzieliśmy, więc jestem tego bardzo spragniona. A ludzie nie są fajni, jak nie widzą słońca. Stają się tacy ponurzy, zamrożeni, szarzy, brzydcy, dlatego korzystajcie z majówki i cieszcie się życiem. Pijcie piwko, jedzcie kiełbę z keczupem, tortek koniecznie i całujcie się i piszcie sobie też miłe SMS-y na dzień dobry i na dobranoc. Bardzo to lubię. Wtedy życie jest takie piękne i barwne. Dość długo łamałam się z myślami, jaki temat dziś poruszyć, bo mam w głowie kilka i niektóre z nich są mniej optymistyczne, niektóre bardziej, ale dziś poruszymy coś pomiędzy. Jestem taka dość monotematyczna, bo znów każę Wam się przenieść myślami do czasów szkolnych, ale zróbmy to, bo nie pożałujecie. Więc drogie dzieci, zamykamy teraz oczy, chyba że aktualnie ktoś prowadzi, to niech tego nie robi, bo musi być czujny jak grzechotnik. A cała reszta niech zamknie oczy. I teraz chciałam polecić tak literacko, żebyście faktycznie sobie ten okres w życiu wyobrazili. Nie wyobrazili, przypomnieli, bo my to przeżyliśmy. Ale jestem słaba w opowiadaniu bajek, chociaż się postaram. Więc jest piękny sierpniowy wieczór. Słońce zachodzi, barwiąc niebo głębokim fioletem, a ty wdychasz woń kończącego się lata i jednocześnie jesteś taki pełen ekscytacji, bo jutro otwiera się nowy rozdział w życiu, bo jutro nadchodzi wrzesień, początek roku szkolnego i wszyscy ruszamy, niech będzie liceum. W sumie liceum to jest taki dobry nowy początek, nowe rozdanie, bo liceum to jest ten czas, kiedy jest się trochę dorosłym, trochę nie, trochę odpowiedzialnym, a jednak bardzo zależnym. Musimy myśleć o przyszłości, chociaż ledwo radzimy sobie z teraźniejszością i do tego dochodzą jeszcze hormony, jakieś pierwsze miłości, pierwsze alkoholowe libacje na ławce w parku i mamy koktajl naprawdę porządnej degrengolady umysłowej. I w tym wszystkim nieustannie jeszcze słyszymy naokoło od każdego, że to jest decydujący okres w naszym życiu, który o wszystkim przesądzi, bo zaraz jest matura, najważniejszy egzamin chyba nawet życia. Takie nawet tutaj poważne słowa padały.
Po maturze wiadomo, obowiązkowo studia i że generalnie te 3 lata, wiecie co, mam wrażenie, że wszyscy jakoś za bardzo naoglądaliśmy się w tamtym czasie tych takich filmów amerykańskich z konkretnym podziałem na role. Nieudacznik, cheerleaderka, sportowiec, kujon, bla, bla, bla. <laughs> Tak było chyba. A, bo to była, tak, bo to był okres tego American Pie. No, to co ja się zastanawiam. W każdym razie to liceum, on tak znacząco wytacza ścieżkę twojego życia, po której będziesz kroczył aż do usranej śmierci. I rodzice, nauczyciele, mądre księgi, oni wszyscy byli w tych teoriach bardzo zgodni, więc ciężko było się z tym kłócić. Masz się po prostu piąć w górę po szczebelkach życia i jak będziesz się starać, to już zawsze będzie tylko lepiej. W szkole musisz zbierać dobre oceny, oddać się swojej pasji, mieć serce jak filantrop i takie, powiedzmy, credo optymisty. W czasie wolnym nie możesz też leżeć jak kebab i oglądać Sex Education. Musisz uprawiać sport. Najlepiej każdy. I czytać biografię życiowych inspiracji. I dobrze też by było, jakbyś grał na jakiejś harfie czy innym flecie, bo musisz się stale rozwijać. A wszystko po to, no po co, kochani? Po to, żebyś miał dobre oceny, a później dobre życie, bo te dobre oceny równa się dobre życie. Bo w mniemaniu grona pedagogicznego wszystko jest takie oczywiste. Kolekcjonując piątki z oddziaływań międzycząsteczkowych i pisząc równania dysocjacji elektronicznej związków nieorganicznych, będziesz zajebistym chemikiem. A jak nie umiesz odmieniać przez przypadki albo popełniasz błędy ortograficzne i interpunkcyjne i nie czytasz tych wszystkich zjebanych lektur, to będziesz po prostu w życiu nikim. Bo porządny człowiek, taki wiecie, z górnej półki, musi wiedzieć, że ten ksiądz Robak, ten co umiera po swojej spowiedzi Gerwazemu, to jest Jacek Soplica. I że ten milf z pana Tadeusza, Telimena, to ona to kokietuje i Tadka, i hrabiego, i sasesora. Nie, jak on miał? Asesor? Sasesor? Chuj wie. Wiecie, to jest bez sensu, przecież to są postaci fikcyjne. Te informacje są totalnie nieistotne. Książki się przecież czyta dla pewnego przekazu, dla pewnej historii, uczuć, wniosków, a nie po to, żeby roztrząsać jakieś nieistotne szczegóły, jakiego koloru była sukienka Zosi i czym interesował się Milf Telimena. Nakręciłam się, ale wiecie, <laughs> dlaczego na tej nieszczęsnej maturze wymaga się takich pierdół, które nie wnoszą niczego do naszego ilorazu inteligencji? Ja mając 19 lat i pisząc maturę rozszerzoną z polskiego, znałam poglądy wszystkich jońskich filozofów przyrody, a nie miałam pojęcia, ile wynosi składka ZUS w tym kraju z kartonu i w ogóle co to jest podatek dochodowy czy VAT. I pewnie jakby mnie ktoś zapytał, czy płacę podatki, to ja myślę, że odpowiedziałabym wtedy, że nie, bo jestem uczniem. Tak myślę, bo czajcie, że ja nie ogarniałam tego, że jak idę do sklepiku szkolnego kupić sobie chipsy, maczugi keczupowe, to kwota, jaką płacę, zawiera już ten podatek. Ja naprawdę chyba tego nie wiedziałam. Przynajmniej nie pamiętam, <laughs> żebym to wiedziała. Sięgam pamięcią wstecz i chcę być w tym szczera i naprawdę nie pamiętam, żebym wiedziała, czym w ogóle jest faktura i o co Chodzi z braniem rzeczy na fakturę. Ja chyba myślałam, że jak ktoś <laughs> bierze coś na fakturę, to że to jest jakieś za darmo. Ale nie wiem do końca dlaczego i dla kogo, ale tak mi się wydaje. I że jak sobie kupuję sukienkę na studniówkę i płacę za nią 150 zł, to że ja nie wiedziałam, że to zawiera w sobie jakikolwiek podatek, albo że jak dostaję do ręki 2000 zł pensji, to tak naprawdę zarobiłam dużo więcej, tylko potrącili mi wcześniej składkę ZUS i zaliczki na podatek dochodowy. Naprawdę tego nie wiedziałam. I nie chodzi o to, że ja byłam jakimś niepojętym uczniem. Myślę, że wręcz przeciwnie. Byłam dość taką chłonną osobą. Byłam bardzo kumata, po prostu nas w szkole chyba tego nie uczono, albo nie pamiętam, żeby nas uczono. I jaki w tym był cel. Ale dobra, bo znacząco odbiegłam od tematu. No więc mamy dobrze zdać maturę. I nieważne, czy wiemy, czym jest podatek liniowy, czy nie. Ważne, że znamy szczegóły katarynki i kamizelki. I żeby nie było, ja bardzo lubię Prusa, zwłaszcza lalkę. Ale wiecie, chodzi o to, że te treści takie rozwijające nas duchowo, mentalnie, nazwijmy to humanistycznie, też są zajebiście ważne, ale one nie mogą zdominować systemu edukacji. To nie może być tak, że uczymy się tylko i wyłącznie rzeczy, które może i są ważne, <laughs> ale nie w życiu takim codziennym, praktycznym. W życiu codziennym, praktycznym ważne są rzeczy, które pomogą nam przetrwać. Musimy umieć rozliczać podatek, funkcjonować w tym systemie. Kurwa, kto to? Ej, synek, nie teraz, bo ja się tu wczułam i wkręciłam. Odrzucam. Sorki za to, następnym razem włączę tryb samolotowy, żeby nam nikt nie przeszkadzał. Jak takim nastolatkom, którzy spotykają się w pokoju, jak rodziców nie ma. Za bardzo mi ta szkoła weszła. No więc masz iść na studia, spłodzić dziecko, kupić sobie zmywarkę i zraszacze do trawnika. I to jest chyba bardzo naiwne. Naiwnie jest wierzyć, że życiowy sukces przyniosą ci piątki z rozmnażania pantofelka. Mam wrażenie, że w szkole to nauczyciele bardzo szybko obsadzają nas w konkretnych rolach. Jednych spisując na straty, innych na murowany sukces. I to chyba nigdy się nie sprawdza. Pamiętam, że raz na koniec roku dostałam taką książkę z cytatem. Brzmiał on: jeśli dziś nie mogę czegoś dosięgnąć, jutro zbuduję drabinę i zdobędę to. I to jest bardzo ładne, ale też trochę, trochę takie bardzo smutne, bo niestety nijak się ma do dorosłego życia. Moim pobożnym życzeniem jest to, że ktoś kiedyś wymyśli taki system edukacji, w którym nie będzie się narzucało takiej presji bycia dobrym ze wszystkiego, w którym nauczyciel będzie osobą, która pomoże tobie dostrzec to, co w tobie najlepsze i rozwijać w tobie tę cechę, tak do perfekcji. Gdzie nie będzie się oceniało człowieka przez pryzmat tego, czego nie umie, a przez pryzmat tego, w czym jest wybitny. I że nauczyciel pomoże ci też zrozumieć i odnaleźć to, w czym jesteś dobry. To jest bardzo trudne. Wystarczy znaleźć tę jedną magiczną rzecz, taką, której będziemy mogli się oddać w pełni, oddać serca i z rozumu, trochę tak jak w miłości. Szkoła niestety nie wypuszcza nas w świat z tą cenną wiedzą i właściwie nie wiemy, w czym się specjalizujemy, jak ją opuszczamy. Zwykle we wszystkim po trochu. A to, co jest twoją mocną stroną, no raczej tego nie wiesz. A jeśli wiesz, to już masz ogromną przewagę nad resztą.
Być może ta presja bycia dobrym ze wszystkiego już minęła. Wiecie, ja do szkoły chodziłam lata temu. Może to się zmieniło. Jeśli wiecie, to koniecznie dajcie mi znać. Ale wówczas nagrody na forum szkolnym otrzymywali uczniowie ze średnią 5,0, czyli z każdego przedmiotu trzeba było mieć piątkę. Jak z czegoś miało się czwórkę, to z innego trzeba było mieć szóstkę. I jakie to ma przełożenie na życie dorosłe, takie zawodowe? Powiedzcie mi proszę, gdzie w codziennym życiu znajdziemy ludzi, którzy są dobrzy ze wszystkiego, z polskiego, z fizyki, z matematyki, chemii, jeszcze wybitnie skaczą przez kozła, malują i oddają się jeszcze pasji grania na trójkącie. Tacy ludzie to chyba, nie wiem, w psychiatryku są <laughs> tylko takie jednostki, albo w więzieniu, jakim tryb Jestem Bogiem wszedł za mocno. W normalnym życiu nie ma człowieka, który jest taką jednostką. Możesz się odnaleźć w dwóch, maksymalnie w trzech rolach. Nawet jak jesteś dobry w koszykówce, czy w piłce, czy w nożnej, czy w ręcznej, to też nie latasz po całym boisku jak balon z helem, tylko specjalizujesz się, szkolisz do bycia dobrym na konkretnej pozycji. Tak samo nie ma lekarzy od wszystkiego. Chirurg, okej, on zrobi ci przeszczep, ale już odeślę cię do innego specjalisty, jak mu przyjdziesz z bólem reumatycznym w lewej stopie. Czajcie, co chcę powiedzieć. Chodzi o to, że szkoła stawia na wyróżnianie jednostek, które w realnym życiu nie istnieją. Jaki to ma sens? I jedynym, czego szkole z pewnością odmówić nie można, to to, że wypuszcza nas w świat z takim ogromnym apetytem na życie. I pamiętam, że stojąc na tym końcowym apelu ze świadectwem w ręku, przepełnia nas takie przeświadczenie, że najlepsze w życiu jeszcze przed nami, że cały świat stoi przed nami otworem i to akurat my będziemy tymi życiowymi zwycięzcami. To jest super uczucie. Ale myślę, że też pod pewnym warunkiem. Więc stojąc na tej szkolnej auli, marzymy o karierze, podróżach, o takim, wiecie, pięknym domu oszklonym, pełnym światła, z takim równo przystrzyżonym trawniczkiem i z basenem koniecznie, i z psem. Takie były moje wizje. Raczej nikt nie opuszczał szkolnych murów z apetytem na kawalerkę zasianą w betonowym lesie bloków z czasów PRL-u, gdzie na starej kanapie płodzisz dzieciaka z babą, która w ogóle wzięła cię z litości. No, nikt nie ma o sobie takich wyobrażeń. Jeśli ktoś ma, to chyba powinien się udać na jakąś, nie wiem, no, terapię. My jako dzieciaki chcemy od życia jak najwięcej i nawet nam do głowy nie przychodzi, że możemy podzielić los tego dziwnego sąsiada z klatki obok, który codziennie rano ścina pieczarki. Te pieczarki wyrosły na publicznym trawniku, a on ich pilnuje jak własnych. A wiecie, na czym one wyrastają? No nie na ekologicznym, specjalnie przygotowanym podłożu. One <laughs> rosły na psich substancjach toksycznych i on je chyba, myślę, konsumował. Na pewno musiał, bo z dnia na dzień był coraz dziwniejszy. To jest autentyk ta historia. Ona mnie przeraża do dziś. Nie chcieliśmy być w każdym razie tym sąsiadem od pieczarek, chcieliśmy być człowiekiem sukcesu. I jest to bardzo zdrowe podejście do życia.
Więc jak dodatkowo taki osobnik, taki dzieciak dzierżył jeszcze w rękach ten nieszczęsny czerwony pasek, znaczy nie nieszczęsny, no fajnie, że mu się udało, ale to już w ogóle był taki naładowany przekonaniem o własnym sukcesie, więc nie dziwmy się, że później ci ludzie idąc na studia, na prawo, na pierwszym roku, idą na zajęcia z prawa karnego ubrani jak Harvey Specter z Suits. <laughs> Oglądaliście Suits? Bardzo fajny jest ten Harvey Specter. Polecam, jeśli nie widzieliście, bardzo przystojny pan. W polskie tłumaczenie filmu jest w garniturach. Kto tu mnie znowu terroryzuje wiadomościami? Ale nie rozpraszajmy się jeszcze, moi mili, bo się nagadałam, nagadałam, ale nie powiedziałam najważniejszego, a sens dzisiejszego podcastu jeszcze przed nami. Takie meritum, to co właściwie chciałabym przekazać. Więc wróćmy myślami do tej dziewiętnastolatki, która stoi na apelu ze świadectwem w ręku. I ta dziewiętnastolatka, ona mogłaby przypuszczać, że te wszystkie inne dziewczęta, laureatki szkolnych konkursów, te celujące uczennice, że one ruszą na uniwerek Harvarda, albo chociaż będą pracowały przy opracowywaniu szczepionek, albo trafią do telewizji publicznej. I tam za publiczne pieniądze będą opowiadały Polakom różne pierdoły codziennie rano, najpierw o domowych sposobach na zatwardzenie, potem o wpływie zanieczyszczeń, a na koniec sprzedadzą patent na zajebisty, odlotowy makijaż sylwestrowy. I później taka moja babcia będzie to oglądać i mówić sobie niby do siebie, ale tak naprawdę do mnie pod nosem. Mówi tak, widzisz, jaka ta Malwinka, jak ona sobie radzi w wielkim świecie, taka celebrytka, a ty, Patrysia, czy ty w ogóle masz już jakiegoś kawalera? <laughs> Ale wiecie, to jest cudowna wizja postrzegania świata każdej babci, że to, co jest w telewizji, to jest takie niepodlegające żadnemu sprzeciwowi. Moja to nawet wierzyła, że sędzia Maria Anna Wesołowska, że to są autentyczne materiały z sali sądowej. I to było urocze dość. <laughs> Ale dobra, wróćmy. Co się dzieje z tymi wszystkimi wybitnymi uczennicami ze szkół średnich? Czy one faktycznie siedzą teraz na złotym tronie i latają helikopterem po bułki? Nie. Ja wam powiem, co się z nimi dzieje, jeśli chcecie. One teraz siedzą na Facebooku i one publikują wyniki wirtualnych testów typu sprawdź, jakim alkoholem jesteś. I one wklejają swoje zdjęcia w te takie dziwne, kolorowe, świąteczne grafiki z zającami z podpisem mokrych jajek, hehe. I robią też testy typu sprawdź, do jakiej aktorki Hollywood jesteś podobna. I potem też upubliczniają te testy oczywiście, bo łudzą się, że ktoś serio nabierze się, że Ada wygląda jak Angelina Jolie. No prawie jak Angelina Jolie. Troszkę może inaczej, ale kurwa prawie. Ja się pytam, z której strony. Chyba Angelina Jolie w jakości 360 pikseli. Ale wiecie, czemu tak się dzieje? Bo te faworyzowane uczennice, one często Padają ofiarą takiego własnego sukcesu i w życiu dorosłym ich miejsce zajmują po prostu trójkowe, więc te piątkowe uczennice w wyniku różnych życiowych meandrów gdzieś tam im nie wychodzi, odpadają, a na ich miejsce wkraczają te trójki, bo te trójkowe wiedzą, że tak naprawdę to nic im się od życia nie należy, że czerwony pasek on nie gwarantuje przyszłości. Oczywiście nie jest to do końca sprawiedliwe, bo wiadomo, że pewnie dużo łatwiej byłoby ogarnąć życie, gdyby ono miało taką tendencję wzrostową. I na pewno wtedy też porażka byłaby dużo łatwiejsza do przełknięcia, bo jak idzie, idzie i nagle przestaje iść, to też niełatwo jest się pozbierać i pogodzić z faktem, że jednak nie jesteś takim wybrańcem losu. Więc wtedy jedyne, co ci pozostaje, to publikowanie tych nędznych postów, jakim warzywem jesteś. I takie karmienie się czasami <laughs> swojej dawnej potęgi. I to jest dopiero upadek. Dlatego czasem lepiej jest mieć trójki, bo myślę, że piątka rozleniwia, a trójka uczy kombinować. A leniwi ludzie trochę pracują i uważają, że to już wystarczy, żeby wygrać, że już im się należy, a zwycięzcy pracują tak ciężko, jak to możliwe i w dalszym ciągu się martwią, że chyba są zbyt leniwi. Chociaż z moich obserwacji też wynika, że taka zbytnia ambicja, ona też potrafi unieszczęśliwiać, ale to jest, myślę, bardzo dobry temat na kolejne nagranie. Myślę, że mniej lub bardziej przekazałam Wam to, co przekazać chciałam, chociaż teraz wpada mi jeszcze do głowy tyle różnych porównań i przemyśleń, ale nie można się też tak wystrzelać ze wszystkiego na początek, bo Wam się znudzę. Wiem, że większość z Was słucha mnie podróżując, także ja już powoli będę wysiadać na następnym przystanku i mam nadzieję, że podróż umiliłam. A Wam życzę miłej majóweczki, najedzcie się tej kiełby, browarów się opijcie i żyjcie pełnią życia. <laughs> Trzymajcie się.